Powiedz mi tak, e, wiem, że są trzy placówki, tak?
Tak.
Ile masz łącznie tych dzieci? W jednej placówce, w drugiej i w trzeciej?
E, Boże, matematyka, szesnaście, szesnaście, szesnaście.
Ach, szesnaście, szesnaście, szesnaście. Po ile te dzieci tutaj płacą? Rodzice oczywiście, nie dzieci.
tysiąc siedemset złotych.
O, to, to jest całkiem przystępna cena.
E, jeszcze stanie się bardziej przystępna, bo korzystają z programu Aktywnie w żłobku, który obniża im tę kwotę o tysiąc pięćset złotych.
Czyli rodzice tak na dobrą sprawę płacą dwieście złotych?
dwieście złotych.
Mhm. Okej. trzy razy szesnaście to jest czterdzieści osiem razy tysiąc siedemset. To masz osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset przychodu, tak?
Tak.
Dobra. No dobra, a jakie ty masz koszty w związku z tym i dlaczego ty nie zarabiasz? Mając tak...
E, mam duże koszty wynajmu.
Mhm.
cztery i pół plus dwa ogrzewania i rachunków bieżących.
sześć i pół tysiąca miesięcznie.
Miesięcznie. Każdy lokal jest inny, inną cenę.
Płacisz? Każdy ma inną kwotę. Mhm.
Najdroższy jest w Skierniewicach i za niego płacę siedem i pół tysiąca.
To mamy sześć i pół, siedem i pół, dziewięć i pół.
Plus ogrzewanie, czyli dziewięć i pół tysiąca. I dziewięć i pół tysiąca.
A ten trzeci?
Yy, siedem i pół tysiąca.
siedem i pół tysiąca, czyli łącznie to jest dwadzieścia trzy tysiące pięćset. Dobra. Wynagrodzenia?
Opiekunki.
Mhm.
Mam ich osiem.
Osiem.
Tak.
Mhm.
Yy, I każda zarabia około pięć tysięcy złotych.
Osiem, osiem dziewczyn, tak?
Tak.
Razy pięć tysięcy. To jest czterdzieści tysięcy. Czyli mamy czterdzieści tysięcy, to mamy wynagrodzenia. A twoje wynagrodzenie?
Nie wypłaciłam sobie nigdy wynagrodzenia.
To ty tu charytatywnie jesteś.
Yy, tak. Do tej pory tak. Nigdy nie, wy-, nie miałam czegoś takiego jak wynagrodzenia.
To za co ty płacisz w domu prąd? Gaz? Telefon? Za co się ubierasz?
Częściowo z tego, co dodatkowo zarobię.
Aha, okej, czyli musisz dodatkową jeszcze jakąś inną działalność prowadzić.
Tak, prowadzę zajęcia jeszcze dodatkowo.
Mhm.
Utrzymujemy się z tego, co zostaje nam na koniec miesiąca z trzech placówek, plus y, fotografia mojego męża i moje dodatkowe zajęcia.